Jubileusz szkoły.
Droga jubilatko, Polska Szkoła imienia Świętego Stanisława Kostki w Wallington pod patronatem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Świętego Jana Pawła II.
Już ponad 40 lat służysz nam swoją wiedzą i mądrością.
Wykształciłaś przez ten czas wiele pokoleń Polaków.
W imieniu całej społeczności uczniowskiej pragniemy podziękować wszystkim, którym zawdzięczamy Twoje istnienie i bez których nie mogłabyś funkcjonować.
Słowa wdzięczności kierujemy na ręce Twoich założycieli i innowatorów.
Dyrektorów i nauczycieli, tych obecnych, jak i już nieobecnych.
Jak wiele dobrego może zdziałać nauczyciel, który uczy i wychowuje, nie zatracając przed oczu wizji człowieka o tych cechach osobowości, których pragniemy dla bliźnich.
Drodzy koledzy, drogie koleżanki.
Korzystajcie z możliwości, jakie daje Wam Polska Szkoła Wallington.
Niech czas spędzony w jej murach zaowocuje w przyszłości.
A Tobie, czcigodna jubilatko, życzymy, abyś zawsze służyła Polonii mieszkającej na amerykańskiej ziemi.
Polska Szkoła z Wallington trwaj nam wiecznie.
Wyrazem naszej wdzięczności jest piosenka Dziękujemy Wam, którą dedykujemy założycielom, wszystkim pracownikom i przyjaciołom naszej szkoły.
Tak szybko upłynęło tyle lat, lat, których nie zapomni żadne z nas. To chwile rozwijania się jak ptak, nauki, radości, piękny czas.
Lecz pamiętajmy, że nie wszystko wiemy i komu zawdzięczamy to, kim się stajemy. Dziękujemy Wam za oddanie i miłości dar, za ogrom tych niesamowitych chwil, pomoc, poświęcenie sił. Dziękujemy za to, że Dzięki wam poznajemy siebie, dziękujemy wam. Dziękujemy wam. Dziękujemy wam.
Do wyższych rzeczy jestem stworzony i dla nich pragnę żyć.
Święty Stanisław Kostka jest patronem Kościoła katolickiego naszej ojczyzny Polski, patronem ministrantów, a także dzieci i młodzieży.
Urodził się 28 grudnia w 1550 roku na Mazowszu w rodzinie bardzo religijnej. Miał trzech braci i jedną siostrę. Rodzice przykładnie wychowywali swoje dzieci, ucząc je modlitwy, uczciwości, skromności, miłości i dyscypliny.
Gdy Stanisław miał 14 lat, razem ze swoim bratem rozpoczął naukę w szkole jezuickiej we Wiedniu. Znał biegle następujące języki obce: niemiecki, łaciński i trochę greckiego. Wolny czas spędzał na modlitwie, czytaniu lektur oraz pokucie połączonej z biczowaniem.
Praktyki pokutne doprowadziły chłopca do ciężkiej choroby. W tym czasie Stasio miał dwa widzenia. W pierwszym ukazała mu się święta Barbara, patronka dobrej śmierci, która w obecności dwóch aniołów przyniosła mu Pana Jezusa w Komunii Świętej. W drugim spotkał się z Matką Bożą, do której modlił się o uzdrowienie.
W czasie widzenia Maryja prosiła chłopca, aby wstąpił do zakonu jezuitów. Zaraz po wyzdrowieniu, wbrew woli ojca, spełnił życzenie Matki Bożej. W 1568 roku złożył śluby zakonne.
14 sierpnia stan zdrowia Kostki się pogorszył. Z ust zaczęła płynąć krew. Przed śmiercią Stanisław powiedział następujące słowa: Widzę Najświętszą Maryję Pannę z orsakiem świętych, którzy po mnie przychodzą.
Kilka minut po północy, 15 sierpnia w 1568 roku Stanisław Kostka przeszedł do wieczności, mając zaledwie 18 lat.
Dzień śmierci Stanisława Kostki został wymodlony. Chłopiec zawsze chciał umrzeć we święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.